Dzień dobry, zapraszam na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń. Wakacyjna Akademia Seniora. Dzieci z Wyspy kręcą filmy. Męskie granie. Ku pamięci Ryśka Riedla. Remis ruchu w pucharach i przegrana w lidze. W okresie letnim w Chorzowie działa wakacyjna Akademia Seniora. Warsztaty z szycia i kroju, konsultacje komputerowe, nauka tańca, gimnastyka oraz nauka języka angielskiego. To oferta Chorzowskiej Strefy Wolontariatu skierowana do osób starszych w ramach wakacyjnej Akademii Seniora.
Przez cały rok pracowaliśmy z seniorami, żeby kształcić ich w zakresie obsługi komputera, żeby się uczyli angielskiego, żeby się integrowali z młodymi ludźmi poprzez wspólne robienie różnych rzeczy plastycznych i artystycznych. I okazało się, że jest tak potężne zainteresowanie osób po sześćdziesiątym roku życia, co jest też efektem dużej popularności programu Chorzów sześćdziesiąt plus, że musieliśmy wymyślić na ich prośbę propozycję wakacyjną także, bo też wiele starszych osób wtedy właśnie ma czas dla siebie, bo wnuki wyjeżdżają.
W programie seniorzy mogą szlifować swoje umiejętności oraz nabywać nowe w trakcie specjalnie przygotowanych wykładów i warsztatów.
Ciekawe są, tylko już człowiek nie bardzo tak pojmuje, bo ja mam osiemdziesiąt dwa lata.
Przynajmniej się nie nudzi. Też można się poznać, nie? Nawzajem, nie? Jednym z drugim, nie? Na wycieczki można gdzieś sobie wspólnie pojechać.
Tu w domu to nie warto się nudzić. Można tylko zanudzić się na śmierć. No a tak tutaj to jest, wszystko jest okej.
W ramach działania Akademii już wzięło udział ponad sto pięćdziesiąt osób i to nie tylko z Chorzowa, jak się okazuje. Większość osób jednak zdecydowanie nauka komputera, a języki, ale też jak widać spora grupa chce spędzać czas tak aktywnie i twórczo i lepią, szyją i słuchają też chętnie wykładów specjalistów z zakresu rehabilitacji.
Szczegółowy program Wakacyjnej Akademii Seniora znaleźć można w formie papierowej w Urzędzie Miasta i siedzibie Chorzowskiej Strefy Wolontariatu oraz w internecie na stronie organizacji. Workcampy, czyli warsztaty filmowe, już po raz kolejny zorganizowało Towarzystwo Praw i Ochrony Dziecka Wyspa. Podczas czwartej edycji młodzież z Polski, Niemiec i Ukrainy pod okiem aktora Szymona Piotra Warszawskiego nakręciła film, który tematem nawiązuje do tegorocznych wydarzeń na Ukrainie.
Pomyśleliśmy, że fantastycznym tematem będzie poruszenie tematów wolności, demokracji, praw człowieka na świecie. Byliśmy ciekawi, jak te trzy narody, ym, ym, przedstawiciele Ukrainy, młodzi, młodzież z Polski, młodzież z Niemiec, jak, jak postrzegają te, te, te wartości. I byliśmy bardzo zaskoczeni jakby ty, tymi delikatnymi i subtelnymi różnicami oraz punktami, które były dla, dla, dla nich wspólne.
Premierowy seans zaprezentowano w Chorzowskim Centrum Kultury.
Wrażenia po filmie no niesamowite. Ja powiem szczerze, że się wzruszyłam na koniec, widząc, jak dzieciaki opowiadają o miłości, o przyjaźni, o wolności, znając początek, jak to się zaczynało i widząc końcowy efekt. No jest to niesamowite.
Pierwszy raz właściwie podeszliśmy do tego dość eksperymentalnie, bo postanowiliśmy rzeczywiście nie pisać scenariusza na początku, tylko pracować od początku warsztatowo.
Chorzowska Wyspa powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Od tego czasu pomaga młodzieży z najuboższych rodzin, przy okazji wychowując kolejne pokolenia wolontariuszy. Już po raz drugi do Chorzowa zawitało męskie granie. Dezerter, Projekt Makowiecki, Skrzek Komendarek, Pablo Pawo, Trio Waglewski, Fisz Emade oraz Męskie Granie Orkiestra. To tylko część artystów, którzy wystąpili w kompleksie Sztygarka.
Proszę czas, by się zatrzymał.
W zeszłym roku, jak tutaj koncertowaliśmy, niesamowitą atmosferę publiczność stworzyła. To jest raz, a dwa, do tej atmosfery, jeżeli dodamy to miejsce, ten kompleks i te pozostałości ze starej kopalni, no to jest coś niesamowitego, co widać. I publiczność tak naprawdę bardzo fajnie, żywo reaguje na to, co się dzieje.
Kto wybrał się na koncert, nie miał powodu do narzekań.
Jest genialnie, <laughs> bardzo pozytywnie, jest fajny klimat, luźno.
Impreza bardzo przyjemna, sympatyczna muzyka, bardzo wspaniali ludzie, także wszystko jest okej.
Bardzo fajna impreza, bardzo dobra muzyka.
Super kombinacja artystów, których znam z innych projektów, są ze sobą w różnych takich dziwnych konstelacjach, które są miłe dla ucha. Bardzo, bardzo fajnie.
Doskonały pomysł i doskonałe miejsce. Poza tym Chorzów jest miastem muzycznym jak najbardziej, więc myślę, że jest to świetna idea.
Jest okej, świeże powietrze, pogoda dopisuje jak na razie, <laughs> także jest super.
Jak co roku w Parku Śląskim odbył się festiwal imienia Ryśka Riedla. Szesnasta edycja przedsięwzięcia wypadła w dwudziestą rocznicę śmierci legendarnego wokalisty dżemu. Przedsmakiem festiwalu był chorzowski przegląd muzyków ulicznych, czyli Blues na Wolności, współorganizowany z Chorzowskim Centrum Kultury.
Celem po prostu no, jest propagowanie bluesa. Jak wiadomo, Chorzów jest miastem bluesa. Nie, niedaleko tej ulica Truchana, gdzie właściwie urodził się pierwsze lata swoje gdzieś tam po prostu dziecięce spędzał Rysiek Riedel, także no, wokalista dżemu, znana doskonale postać wszystkim tutaj po prostu chorzowianom i, i nie tylko właściwie chorzowianom, także no jest to wszystko po prostu gdzieś tutaj przedłużamy pamięć samego bluesa, samego tutaj dżemu, samego Ryśka Riedla.
Główne wydarzenia festiwalowe miały miejsce na polach marsowych w Parku Śląskim.
W Parku Śląskim po raz szósty, rzeczywiście po raz szesnasty, dwadzieścia lat od śmierci patrona festiwalu. Było piętnaście lat ku przestrodze, teraz jest dodany jeszcze ku pamięci. I wszyscy uczestniczący z jednej, z drugiej strony sceny jakby no, składają muzyczny hołd niezwykłemu człowiekowi, jednemu z nielicznych, który potrafił sercem opowiedzieć o życiu.
Cieszymy się bardzo, że, że to jest już po raz szósty w naszym mieście, a po raz szesnasty w ogóle festiwal się odbywa. Mam też taką nadzieję, że już wszystkim to miejsce spasowało, jak się mówi <laughs> kolokwialnie, tak, że wszyscy się już tutaj zaklimatyzowali, że również doceniają walory parku, tak jak to kiedyś było w Tychach, tak teraz jest w Chorzowie. I myślę, że w Chorzowie pozostanie, bo jakby nie było, no jest to miejsce stworzone dla tego typu imprez.
W tym roku na scenie festiwalu zaprezentowali się między innymi Kasa Chorych, Oddział Zamknięty i Kult. Wyjątkowy koncert, bo z okazji dwudziestolecia działalności zagrał zespół cree z Sebastianem Riedlem na czele.
Te dziesięć lat wcześniejsze nasze, to się tak trochę ciągnęło. Mieliśmy, mieliśmy taki, no wiadomo, pierwsze, początki są ciężkie, ale od pewnego momentu tak to zaczęło szybko lecieć, że nawet nie wiemy, kiedy to minęło. Myślę, że los będzie łaskawy i, i uda nam się dalej po prostu grać i być może trzydziestolecie też będziemy wspólnie obchodzić.
Jedynie wiatr zakłócał twój śpiew, ten, który twoim dźwiękiem był.
Niebiescy bezbramkowo zremisowali w Liechtensteinie z F C Vaduz i awansowali do kolejnej rundy eliminacyjnej Ligi Europy. Niestety w rozgrywkach Ekstraklasy ulegli jeden do dwóch Górnikowi Łęczna.
No nie wyszło niestety, drugi mecz z rzędu w lidze przegrywamy. Ciężko coś na gorąco powiedzieć. Uważam, że, że z gry byliśmy dużo lepszym zespołem, mieliśmy dużo więcej sytuacji, a straciliśmy bardzo głupie bramki, bo jedna po stałym fragmencie gry, a druga z kontry. No ale mieliśmy te swoje sytuacje, nawet przy, przy wyniku remisowym, przy zero zero mieliśmy i powinniśmy to wykorzystać i inaczej mecz by się ułożył.
Zakładaliśmy, że musimy zdobyć trzy punkty, bo nie chcemy grać za chwilę z nożem na gardle, że będzie nam, na, nam tych punktów brakować. Tak jak to było w tamtym roku, gdzie mozolnie odrabialiśmy straty. W tamtym roku nam się to udało. Zakończyliśmy sezon z sukcesem, ale my na to już nie możemy patrzeć, tylko to nam może pokazać drogę, że, że możemy zwyciężać i oby tak było od następnego spotkania.
Tu przyjechaliśmy od początku, mówiąc, po zwycięstwo i, i dopięliśmy swego. Jakaś ta nasza konsekwentna gra spowodowała to, że, że wygraliśmy mecz i, i bardzo się cieszymy.
Zobaczmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. Od czwartego do ósmego sierpnia zapraszamy najmłodszych chorzowian do udziału w wakacyjnych przygodach na Orlikach. Zapraszamy do zapoznania się z programem ósmej edycji Chorzowskiego Teatru Ogrodowego. W hali Chorzowskiego Morisu odbędzie się turniej piłki ręcznej o Puchar Prezydenta Chorzowa. Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie com T V kropka p l oraz chorzów kropka t v. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!